Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Witam pana Kononowicza.
Witam pana. Pan, widzę, nie zdejmujesz obrączki, dobrze. Jednak pan szanujesz kobietkę Warmiankę. Proszę ucałować ten pierścioneczek, obrączkę, żeby ona zdrowa była i prześlij pan tam do niej.
Już całuję. Przesyłam. Od serduszka. Dobra.
I
Co pan dzisiaj robi na obiad? Bo widzę, że ziemniaczki są obierane.
Ja będę robił.
obieram jeszcze nie obieram, jeszcze dopiero zaczynam.
Panie Jarku, ja będę kotlety tłukł. I jeszcze pan się załatwi za tłuk młotkiem.
Za co je pan będzie tłukł? Za co? Ale za co?
A kotleta trzeba tłuc, żeby on był.
Bo są niegrzeczne.
Niegrzeczne.
No właśnie.
Są grzeczne.
A, przepraszam, jeszcze chciałem...
A jakiś...
A ludzie mówią, że całe te, że policja mnie szukała, że po prostu ja nie żyję.
Umarł.
Ja nie żyję.
Ty z martwych powstał.
I w internecie było, że major nie żyje. A major jest.
Major jest nieśmiertelny.
O, chyba tak. Taka
No.
Nie, śmiertelny.
prawda.
Ale z martwych powstał.
Wracamy do pana Krzysztofa. Pan Krzysztof szykuje ziemniaczki, jak widzę.
Ja chcę powiedzieć tak. Major jest śmiertelny, ale powstał z martwych. I siedzi koło stołu. <laughs> A policja wczoraj jeździła, cały park ten przeczesywała.
O, widzi pan. Co pan sądzi o naszym bananie?
O bananie? A ja już banana zjadłem. I banana nie będzie.
Bardzo dobrze.
I zaraz banan zniknie
I wracamy z powrotem na nasz kanał.
i wracamy na swój kanał i będziemy zarabiać i tak dalej.
No i będziemy dawać widzom obejrzeć, co się...
A major też ma bana.
No tak, i my mamy bana.
A major ma trzy bany.
<laughs> Major ma 3 bany.
Major ma lepszy. Ja lepszy od Jarka jestem.
Lepsze statystyki.
No, ja po prostu wszędzie rekordy biję. Bo to major.
Ja muszę pana dogonić koniecznie.
Nie, chyba nie doganiaj. I ludzi, ogółem wszystkich ludzi, ja otworzę, będzie po prostu nowy kanał, Major Oryginał, nie oryginał, tylko Major z Bombasu.
Bananowy.
Takie będzie moje hasło napisane. I po prostu wy będziecie mnie oglądać tam teraz na razie.
Dziękujemy.
No dziękujemy.